Super umysł, cóż to takiego jest? Znaczy, po pierwsze się zastanawiam, dlaczego ja już z wami prowadzę treningi już od tak dawna. Dlaczego dopiero teraz? Ale najwyraźniej wszechświat uznał, że dopiero teraz jestem gotowa na to, żeby przekazać wam wiedzę. Ale tak naprawdę będę przekazywać nie w tym webinarze, w ogóle w tym ciągu. Tak, zaraz pokażę wam troszeczkę szerszy zakres tego projektu. Więc w ciągu Super Umysł będę przekazywać wam wiedzę z całego mojego życia, z całego mojego doświadczenia psychotronicznego. Ja już na początku tego roku dostałam bardzo silną informację z góry, że mam przekazać swoją wiedzę psychotroniczną w sposób uporządkowany. No tak. <laughs> I słuchajcie, brzmi to trochę jak hochsztaplerstwo. Boże jedyny, super umysł. Co to znaczy? Czy super umysł w weekend? Słuchajcie. Temat super umysłu jest tak soczisty, <laughs> tak juicy, tak soczysty, że w zasadzie od tysiącleci ludzkość zgłębia temat. A psychotronicy szczególnie, to jest taki konik, czarny koń tych wyścigów. A szczerze powiedziawszy, no bo wiecie, od kogo można się uczyć psychotroniki tak naprawdę w obecnym świecie? Albo od takich samozwańców jak ja, albo od instytucji, bo oficjalnych instytucji, oprócz Szkoły Psychologii Psychotronicznej w Białymstoku i paru innych, to nie ma na psychotronikę. Wręcz jest, że psychotronika to nie jest nauka. Ale tak naprawdę psychotroniki uczymy się od uporządkowanych instytucji, jakimi są służby specjalne. <laughs> Więc jak patrzę właśnie na te działania psychotronicznych szkół, służb specjalnych, to ich takim głównym konikiem był właśnie super umysł, a w zasadzie nie super umysł sam w sobie, tylko stworzenie super człowieka. I tym się naprawdę i różne sekty, i stowarzyszenia, i tajne loże. Kto się tym nie zajmował, stworzeniem super człowieka? Więc słuchajcie, brzmi jak hochsztaplerstwo, ale nie wyważamy otwartych drzwi. Jest cała masa wiedzy, krowa wielka wiedzy o tym, jak naprawdę ten super umysł osiągnąć. I mamy potwierdzenia nie tylko z psychotronicznego świata, ale i z wedyjskiego.